Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Układ klimatyzacji w samochodzie składa się z różnych elementów, z których jednym jest zawór rozprężny lub rurka skryza. Podobnie jak każdą inna część układu klimatyzacji, zawór rozprężny może uniemożliwić prawidłowe chłodzenie kabiny, jeśli ulegnie awarii. Naturalnie, gdy klimatyzacja nie chłodzi prawidłowo z powodu awarii zaworu rozprężnego, w samochodzie może być bardzo niewygodnie. Co oznacza, że będziesz chciał natychmiast naprawić problem. Awaria zaworu rozprężnego może uniemożliwić prawidłowe chłodzenie kabiny. Do czego służy reduktor ciśnienia? Aby zrozumieć rolę zaworu rozprężnego, warto najpierw posiadać pewną wiedzę na temat działania układu klimatyzacji. Wszystkie samochodowe systemy klimatyzacji wykorzystują czynnik chłodniczy jako mechanizm wymiany ciepła w celu usunięcia ciepła z kabiny pasażerskiej. Proces ten rozpoczyna się od urządzenia zwanego sprężarka. Gdy silnik pracuje, a klimatyzacja jest włączona, sprężarka wytwarza ciśnienie i rozprowadza czynnik chłodniczy w postaci pary po całym układzie. Po opuszczeniu sprężarki czynnik chłodniczy trafia do urządzenia podobnego do chłodnicy, zwanego skraplaczem, który przekazuje część ciepła czynnika chłodniczego do atmosfery. Czynnik chłodniczy zamienia się również w ciecz wewnątrz skraplacza. Ciekły czynnik chłodniczy pod wysokim ciśnieniem trafia następnie do ograniczenia. Ograniczenie obniża ciśnienie czynnika chłodniczego i kieruje go do następnej części układu, rdzenia parownika, innego urządzenia podobnego do chłodnicy. W zależności od konstrukcji systemu, ograniczeniem będzie rurka skryza lub zawór rozprężny. W przypadku zastosowania zaworu rozprężnego, membrana wewnątrz zaworu współpracuje z mechanizmem wykrywania temperatury w celu regulacji szybkości, z jaka czynnik chłodniczy dostaje się do rdzenia parownika. Silnik dmuchawy tłoczy powietrze przez rdzeń parownika, powodując przenoszenie ciepła z powietrza w kabinie do czynnika chłodniczego. W tym samym czasie czynnik chłodniczy wrze i zamienia się w parę o niskim ciśnieniu, a następnie wraca do sprężarki, aby ponownie rozpocząć cykl. Kolejna rzeczą, o której warto wspomnieć, jest to, że wszystkie systemy klimatyzacji posiadają osuszacz, który usuwa wilgoć z rur. Systemy z zaworem rozprężnym wykorzystują osuszacz odbiornika, podczas gdy te z rurka kryzowa opierają się na osuszaczu akumulatora. Jeśli chcesz, aby mechanik wymienił regulator, spodziewaj się zapłacić od 150 do 400 euro. Objawy wadliwego zaworu rozprężnego klimatyzacji. Z biegiem czasu zawór rozprężny w samochodzie, jeśli go posiada, może ostatecznie ulec awarii, powodując co najmniej jeden z poniższych objawów. Klimatyzacja nawiewa gorące powietrze. Zawór rozprężny to tylko jeden z wielu problemów, które mogą powodować, że układ klimatyzacji w samochodzie wydmuchuje tylko gorące powietrze.
Jeśli zawór jest zamknięty, przepływ czynnika chłodniczego do rdzenia parownika będzie ograniczony, uniemożliwiając prawidłowe działanie układu klimatyzacji. Jeśli natomiast zawór jest zablokowany w pozycji otwartej, rdzeń parownika zostanie zalany, co uniemożliwi prawidłowe działanie układu klimatyzacji. Nagromadzenie oleju chłodniczego i lub barwnika zawór rozprężny może być nieszczelny. W takim przypadku wokół zaworu może gromadzić się olej chłodniczy. Możesz również zauważyć zielony barwnik, jeśli barwnik został dodany do systemu w pewnym momencie. Gromadzenie się szronu. Zablokowany zawór rozprężny może prowadzić do zalania rdzenia parownika, co może powodować gromadzenie się szronu na wylocie parownika. Z drugiej strony, gromadzenie się szronu na zewnątrz zaworu rozprężnego może wskazywać, że zawór jest zablokowany lub zablokowany w pozycji zamkniętej. Dokładny koszt wymiany reduktora ciśnienia zależy od wielu czynników, w tym od rodzaju posiadanego pojazdu. Jeśli zdecydujesz się na wymianę zaworu przez profesjonalistę, zwykle możesz spodziewać się, że zapłacisz od 150 do 400 funtów za wykonanie tej pracy. Ponieważ układ klimatyzacji musi zostać opróżniony i ponownie naładowany po wymianie zaworu, większość kosztów naprawy będzie pochodzić z robocizny.